Poprzedni konkurs wygrywa, a dzisiaj macie do wygrania tego skina. Zasady konkursowe to łapeczka w górę pod filmem, komentarzyk, no i użycie kodu XTONY. Pozdro 600 i zapraszam na film. Siemano widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, Elo Elo 320 po majóweczce, już można powiedzieć, że majówka się prawie skończyła, więc lecimy. Trochę się odpoczęło, trochę się pojadło kiełbas gościu eleganckich.
To jest wszystko system. Wiesz, to tu można pierdolić kacapony cały dzień, ale to trzeba przeżyć. To trzeba naprawdę przeżyć. Nikt mi nie powie, a są ludzie. Są ludzie.
Grille były robione, a my jedziemy dalej z challenge'em. To tak, panowie, mamy 8 zł, troszeczkę oczywiście punktów eventowych, żeby się nimi wesprzeć. No i co? I lecimy, lecimy po kosę. Może akurat na koniec majówy się uda taką kosę zdobyć. Oglądamy do końca, subskrybujemy i jedziemy z tematem. Mało osób, co ogląda te filmy, subskrybuje kanał, a fajnie jakbyście zostawili suba, to bym wiedział, że kurczę, takie coś się podoba bardzo, nie? Gdybyśmy wbili większą ilość widzów i fajnie by było, nie? Także spoko, jak chcesz zostać widzem, to zostaw suba. No i co? I lecimy. Myślę, że fajnym sposobem byłoby użycie kodu xtony. Elegancki kodzik xtony, warto używać. 2.10 dostajesz za darmo i 10% bonusu do wpłaty masz elegancko tutaj z kodem xtony. Polecam użyć. No i co? No i co? No i co? No i jajco, kurwa. Jedziemy, kurwa. <laughs> Dobra. Zamulony jestem. Dzisiaj jeszcze kawki nie piłem. Wiecie, trochę się przegrzałem wczoraj na słońcu, więc mam nadzieję, że jakiś tutaj mózg będzie działał, bo powiem wam szczerze, jestem zajebany jak Kaczor Donald, kurwa, podczas Sylwestra, gościu. Czy coś takiego. Nie wiem, wyjebane jajo. Wyjebane jajo, a my szukamy skrzynki jakiejś fajnej. No to co, lecimy, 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 patrzcie. Mamy darmową skrzynkę i oczywiście zaczynamy naszą tutaj regularną serię tym, że otworzymy sobie daily case'a, który jest za darmożkę. Za darmożkę. Szukasz więcej darmowych skrzynek? Sprawdź naszą nową codzienną skrzynkę CS2. Panie! Zaktualizuj swój profil Steam, aby otworzyć skrzynkę. No ja nie mam, więc wyjebane jaja, więc otwieram tą skrzynkę. Nie chce mi się nic aktualizować. Chłopie, za leniwy jestem. Lecimy. Może wy jak chcecie, to sobie zaktualizujcie. Fajna tam skrzyneczka była. Safari Mesh, Safari Mesh. Ile takie Safari Mesh jest warte? 21 groszy, zawsze coś. Już mamy 8,78. Lecimy, pniemy się do góry, gościu. No to czas na Intrigue Case. Intrigue Case za 2,10. Lecimy w tą skrzynkę i trafiamy Ocean Drive'a i mamy po temacie. Pyk, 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 co by widz trafił z kodem xtony, zaraz się okaże. No, jakiś Young World R8 rewolwer za złoty 18, więc tak średnio, ale całkiem spoko. Mamy 7,85, ok. No to co? Ciśniemy case batelka.
Dobra, szybki case battle wjechał na rejon, już tu widzę ziomale dołączają, a ja ich jeszcze zrobię w ciula, a nie zdążyłem, kurde, chciałem im dodać bota, żeby byli, wiecie. Dobra, co tu mamy? Kurwa jajo. Jajo węża, wygrał ziomal, kurczę bela, no niedobrze. Robimy kolejną bitwę. Anime case tym razem, wjeżdżamy na rejon, mamy Ditka, Picioksa i Kasiula. Kasiula, gościu! To jojojojoj, Kasiula wygrał, no i patrzcie, przegrywamy wszystko. Co my tu zrobimy? No zrobimy jeszcze bitewkę, nie? Mamy 3,65, no szkoda, że wszystko przegrywamy. No spróbujemy coś wygrać. Nie no, teraz to wjechałem na grubo. Skrzynka za 3,15. Kasiula znowu wjechał. Mr. Mateo i kto to będzie ostatni? Czekamy, czekamy, czekamy. No i ostatni zawodnik to Fenix i jedziemy z temacikiem. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Jest szansa, jest szansa to zgarnąć, ale oczywiście nie tym razem. 9,70, kurwa, 50 groszy mamy, musimy wykorzystać nasze punkty eventowe. No to co, lecimy. Punkty eventowe do wykorzystania są różne. Na przykład można tutaj sobie wjechać tutaj. Ja na przykład jestem królem wzgórza, z tego co wiem. Mam 7. miejsce na wzgórzu. 7. miejsce, czyli szczęśliwe, czyli szczęśliwe. Mogę wygrać takiego Desert Eagle Ocean Drive'a. No ciężko tu będzie przebić tego ziomala. 2 miliony punktów wpierdzielił. Gruby, grubo, grubo poleciał. Dobra, spróbujemy. Pyk. Gówno. Pyk. Troszkę słabo. Troszkę słabo. Troszkę słabo, kurna. Słabo, dobra, wiecie co, nie będziemy się tu pierdzielić. Handlarz bronią, wjeżdżają full ilość punktów. Zobaczymy, ile uzyskamy za to. Wpisujemy na klawiaturze mechanicznej. Czujesz te dźwięki, gościu? 27 zł. Dobra, to jest kwota, z której musimy zrobić kosę. Nie ma, nie ma, to, tamto. I teraz pytanie, co robimy? Co robimy, widzowie? Pytanie, czy lecimy na totalnego grubasa, czy jednak powolutku? Zrobimy jeszcze powolutku. Zrobimy jeszcze powolutku. Wejdźmy na case batelki, zobaczymy, co tu się dzieje od razu z wami na żywo. Dołączam tutaj do bitwy za 6 zł i 30 groszy. Dwie skrzynki medium. I zaczynamy bardzo tutaj serdecznie. Bardzo serdecznie zaczęliśmy. Bardzo serdecznie, aby utrzymać ten wynik. I kurczę, mamy to. Mamy to, widzowie. 20 zł wjechało na rejon. Pyszności, pyszności. Super. Mamy już 45 zeta. No to może tak podłączamy sobie do bitwy na żywo z wami. Nie będę robił cięć. Wejdźmy na case battle, zobaczmy, co tu się jeszcze dzieje fajnego. Mamy tutaj za 16 zł bitwę. Kurwa, nie zdążyłem, ty.
Dobra, mamy tutaj za 29 zł bitwę. Wjeżdżam tu, zobaczcie, tu na 4 osoby jest mega gruba bitwa. Jak to byśmy fajnie wygrali, to byłoby naprawdę przepysznie. Zobaczymy, kto zacznie dobrze. Zaczął Tony dobrze, ale tutaj też ziomek bardzo dobrze, Botisamu w sensie. Botisamu tutaj pocisnął. No z tym botem i sam może być ciężko. Mamy 15 zeta już. Elegancko lecimy, jak świry. Jak świry malinowe. 18 zł, wygrywamy. Nie, to jest chyba ja pierdolę, to jest ta pojebana bitwa. Że odwrotna jest. Botisamu wygrywa. Ja tego, ja nie wiedział. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Ale lipa. A się cieszyłem, się podnieciłem. A to taki chuj jak słonia nos, stary. Przejebana opcja. No kurwa, jebany i samo. Wygrał. Ja pierdolę. Dobra, zobaczymy jeszcze jakieś case battle. No tu jest jeszcze za 6,30. Robimy tego case battle'a. Tutaj na Music Kity. Ja pierdzie, tak blisko było. No i co? Jajo, kurda. O, znowu. Gdzie jest napisane, jaka to jest bitwa, stary? Gdzie to jest napisane? To jest w ogóle taka niewiadoma, że ja pierdzielę. Dobra, ale wygraliśmy. No to się trzeba cieszyć, tylko że nic nie zrobiliśmy. Dobra, panowie. Nie ma to tamto. Robimy grubą bitwę. Robimy grubą bitwę. Naprawdę, trzeba zrobić grubasa teraz. Dobra, taka będzie bitwa na kilka skrzynek za full it. Jak się uda, to się uda. Stary, robimy tryb underdog na 4 osoby i musimy to zgarnąć. Musimy to zgarnąć. Czekamy na szefów. Miejmy nadzieję, że tutaj dołączą. Poczekamy i zobaczymy. Mamy to. Nie ma odwrotu, stary, już się nie da wyjść z bitwy. Lecimy. Tryb underdog, miejmy jak najgorsze itemy. Please, baby, please. Na razie wygrywamy. Super. Musimy mieć jak najgorsze itemy. No akacza trafiliśmy, ale za dwojaka. Nadal wygrywamy. Please, please, please. I give you my freeze. Kurczę, tutaj El Bandito mocno leci. Też blisko, znaczy mocno, słabo leci właśnie. No nie. Kurwa, El Bandito. Proszę cię, stary. Dobrze. Oporuwa. Oporuwa, mamy to! 49 zł, panowie! Panowie, klepanku! Lecimy! Kolejna szansa na zgarnięcie kosy. Jadymy! Dobra, tryb underdog nam tutaj ładnie oddaje, więc tworzymy bitwę. Za 49 zł znowu lecimy full it. 9 skrzynek, stary. Czekamy, czekamy na ziomalów.
Dobra, dodałem bota i samu, bo czekamy i czekamy, w sensie ja czekam już z 5 minut. Pierdzielę, Robert Pieczarka, co wjechał, to jego, nie? Robert Pieczara to jest poważny zawodnik, poważny zawodnik. Na razie udaje nam się wygrywać, tryb underdog nam znaczy takim no słabiakom, no to daje radę taki trybik, nie? Underdog. Robi wrażenie, ale co to kurde było w ogóle, jakiś Evil Diamond za Minimal Wear? Hopie! Chłopco powykrzywiany. W szoku jestem, no i co? Tony wygrywa, kurna. No ja pierdziula. Co za toniak potężny. Tragedia. Stary, to jest tragedia. Tragedia. Proszę, zgarnijmy to. No nie, Robert Pieczara rozjeżdża, wjeżdża i rozjeżdża. No jaka pieczara, ty? Co to jest? No ja pierdziula, jaka pieczara. Co to kurde jest za pieczara? No nie, no pieczara wygrał. Ja! Tak blisko, a tak daleko. No Robert Pieczara, GG gościu. 156 zeta wygrałeś, ja już bym za to kupił koskę na jakimś bafie, gościu. No to nieźle. No to by było na tyle, widzowie. Spróbujemy kolejnym razem, nie? Aż nam się uda. Ta seria będzie trwała, aż nam się uda, stary. Kod xtony, użyj, będzie miło. Pozdro 600 i nara, gościu.